Cześć, witajcie na kanale Marzena i Marek. Dzisiaj czwarty dzień zaprzyjaźniania. Jest to zaprzyjaźnienie trochę spokojne. Nie zrobiliśmy tak, jak nam mówiono, żeby połączyć króliki w jednej klatce, zamknąć na amen na 2 tygodnie. Króliki spokojnie się spotykają w pokoju, na terenie, no i wszystko jest dobrze, z wyjątkiem tym, że trzeba było, jak widzicie, przeorganizować pokój. Tu już po prostu jest, można powiedzieć, pokój dostosowany do królików. Tu zabezpieczone są szuflady, no bo wiecie, niekiedy mają schizy i się gonią, ale ogólnie już jest coraz to spokojniej, no powiedzmy. Panowie.
Witajcie w nowym vlogu w ogóle. Ten etap jeszcze będzie trwał.
On długo chyba będzie trwał.
No ale to już... A muszę wam pokazać, jakie mam ładne tulipany. Jak mi się rozwinęły, zobaczcie. No już ten, ale...
Bardzo ładne.
Marek mnie dzisiaj zaskoczył w ogóle informacją pogodową, że będzie plus 13 niedługo.
Tak mówili w weekend.
Także coś mi się, aż mi się wierzyć nie chce. A w ogóle to w weekend idziemy do Tosi. Idziemy na jumprezę urodzinową i mam problem. To znaczy problem, nie no, prezent już mamy, tylko chodzi o to, że Tosia ma kotki. I Tosia jak zawsze przychodzi do Michasi, to no wiecie, Tosia jest taka grzeczna i kupuje też królikowi. Znaczy wtedy akurat był ten jeden. No i my teraz idziemy do Tosiuli i ja mam problem, co tu kupić, bo kotkom trzeba coś kupić, nie?
Tosi. Tak, no właśnie.
Co lubią koty?
Także
No, karmę.
no jakąś karmę albo nie wiem, jakiś
Jakiś przysmak.
No.
przysmaczek. Ale to już chyba się zdam na panią w sklepie zoologicznym, żeby już tam nie, wiecie, żeby to była...
A właśnie, bo kiedyś coś ja przyniosła coś, nie? Babkę czy coś takiego lancką i one to polubiły. Co to było?
No.
Znaczy on, bo to był jeszcze wtedy
No.
Bo był wtedy George.
jeden tylko, nie? George, także...
Ale jak się okazuje, oba to lubią.
Tak.
Ale jakby u nas jeszcze były te do tych królików, teraz koty,
No.
to...
I ja myślę, że pies byłby dobry. By pogodził panów.
Myślisz? Nie.
Panowie.
Myślę, że byłoby kiepsko.
Ale jest coraz to lepiej, no.
A ty pokazywałeś swoją konstrukcję tutaj?
Nie ma takich... Tak, reorganizacja pokoju.
Chociaż bardziej George atakuje Rubcia.
Tak, George to jest...
O, zobaczcie, one się tak jakby gryzą, liżą. George tam coś nie?
No jak teraz jeszcze George widzi nad sobą tego Włocha, czyli mikrofon, to już ma dosyć.
Którego bardzo nie lubi. Dobra, także jak coś kupimy dla kotków, to wam pokażę, bo prezentu dla Tosi wam jeszcze nie pokażę.
Kotków? No.
Bo to dopiero w sobotę, a w środę widzicie vloga, także Michasia aktualnie siedzi nad lekcjami, wiecie, nie ma przelewek, jest dużo zadań.
No. Właśnie. Tak, teraz w czwartek mamy sprawdzian z matematyki.
No, to sprawdzian z matmy, to lektura, to znowu jakieś...
Nie, już skończyliśmy lekturę.
Tak,
No.
Już koniec?
następna.
Tak.
To teraz następna, a to z historii pani pyta,
O matko.
Tak.
a to z tego, no, samo życie.
Czwarta klasa.
Szkoła i tak dalej. Ale myśmy też to kiedyś przerabiali, nie Marek? Jeju, jak się trzeba było uczyć.
A mnie się dzisiaj przypomniało, jak byliśmy na mieście, jak to było na studiach, w czasie studiów, właśnie teraz mniej więcej był zacofuj. No bo George jest posikany przez Ruperta, no sorry. <laughs> Przypomniało mi się, jak to było na studiach, jak była sesja i te egzaminy. Matko, słuchajcie, ja już bym teraz na studia nie poszedł, to już wiem, w wieku 40, no, 2 lat z plusem bym nie poszedł na studia za nie wiem co, ale to był, no wtedy jakoś było inaczej, a ty jak Marzena myślisz?
Ja ogólnie, to znaczy w ogóle jest taka przecież teoria, że człowiek im starszy, tym gorzej przyswaja sobie wiedzę, więc im, no wiadomo, gorzej by mi się było, trudniej byłoby mi pewne rzeczy przyswoić. Natomiast no faktycznie jedne studia, studia podyplomowe, myślę, że wystarczy, a do tego jeszcze, no,
Ale mi nie chodzi o to, mi chodzi o to sam proces uczenia. Byłaś w stanie egzaminy teraz?
proces... Ja lubiłam się uczyć, to znaczy ja powiem szczerze, ja lubiłam się uczyć,
Znaczy ja może też lubiłem, bo w sumie po tej ilości, ale...
ale były przedmioty, które mi gorzej wchodziły tutaj, pozostawały w pamięci, także ciężko mi się było uczyć. Byłam tak zwanym, musiałam wtedy zakuć, zdać, nie, jakoś to tak jest, nie?
Kujonem. 3 razy Z.
Zdać, zakuć, zapamiętać, a na końcu zapomnieć.
Zapomnieć. No. A Michasia jak tam lubi się uczyć?
Nie,
Średnio.
nie, Michasia, ale wiecie, ona się uczy tak w sumie
Znaczy teraz jest w ogóle specyficznie wszystko.
szybko. I w ogóle metody uczenia. Tak naprawdę Michasia to ona nie ma jeszcze takiej jakiejś swojej metody nauki, nie?
No nie.
Raz się tak uczy, a raz z zeszytu, a raz sobie przepisze, a raz w ogóle to, co pamięta z lekcji. No i taki system.
Tak.
Marzena goni Michasię, bo Michasia jak się uczy, to ma załączony komputer i Marzena wtedy mówi, jak się można uczyć. Ale ja pamiętam, jak ja się uczyłem i to, słuchajcie, było od szkoły podstawowej, no może nie od średniej, bo od podstawy to ja nie pamiętam do końca, od szkoły średniej do końca studiów, a to się ciągło latami. To słuchajcie, uczyłem się zawsze tak. Po pierwsze musiały być słuchawki na uszach, z której leciało radio i musiał być załączony telewizor, żeby też tam tyle coś było.
To jest wtedy
A, to...
Ja taką fazę miałem, ja nie umiałem się uczyć w ciszy.
fajne.
A Marzena, jak to na kujona przystało, uczyła się w ciszy. I wiecie, gdzie się uczyła? W toalecie.
Ja?
No mówiłaś kiedyś, że lubiłaś taki spokój.
Nie, no ja miałam swój pokój, miałam komfort. Marek naprawdę nie, wiesz co, nie się zamyka.
Ja nie lubię w ogóle, jak jest cisza, jak mi ktoś stoi nad głową.
Nie lubisz, jak jest cisza, czyli Michasia ma ewidentnie to po tatusiu, że po prostu ja bym nie umiała się w hałasie uczyć.
Ja też nie lubię.
Kiedy mi gra radio, nie wiem, telewizor słyszę i tak dalej, ktoś tam, no nie, ja się zamykałam w pokoju, pisałam sobie, bo ja jestem wzrokowiec, wiecie, że są też różne techniki, różne i tak dalej.
A mnie cisza rozprasza.
Wzrokowiec, słuchowiec i jeszcze inny.
Ale ja pamiętam, że jeszcze miałem jedną metodę, to już w ogóle była palma. Mianowicie tak, najpierw sobie przygotowywałem wszystkie materiały, a to na studiach tak, na kartkach formatu A4 i potem, słuchajcie, robiłem 3-godzinne spacery i się uczyłem <laughs> tego w czasie drogi. Oczywiście słuchawki w uszach musiały być, żeby słuchać radia wtedy.
Także podsumowując ten wywód Marka, napiszcie, jakie wy macie metody, sposoby nauki.
Czy mieliście
Uczenia się bardziej.
No.
uczenia się, bo tu i dorośli, i może młodsi, ci, którzy jeszcze...
No na studiach to już dorosłe, nie?
Bo czasami też piszecie w komentarzach, że jestem już studentką, a oglądam Michasie i tak dalej. Także też piszcie, jakie są wasze metody uczenia się. Proszę, jaki balans.
O, no. Przyjaciele.
Ale tak dziwnie, nie?
A patrz, tam jakieś futerko leży z tyłu.
O, a futerka to dużo było zawsze.
Tak, było bardzo dużo.
Słuchajcie, po obiedzie i przypomniało mi się, że wczoraj kupiłem zdrapki. No i mówię, trzeba zdrapać, ale wiecie jak to jest ze zdrapkami, nie? Drapiesz, drapiesz, nic nie ma i wygrałeś tyle, że straciłeś pieniądze. Ale popatrzcie, drapię i tu tak, siódemka, siódemka, trzy siódemki. Sumuję i dwie stówy wygrałem. Słyszałaś, Marzena? Wygrałem dwie stówy.
Jak to jest możliwe?
Nie wiem. Pierwszy raz, słuchajcie, taka wygrana w zdrapkach, bo już 50 zł wygrywałem, ale 200 zł jeszcze nigdy nie wygrałem. A zapłaciłem 10 zł za tą zdrapkę.
No. Tak?
No.
To miałeś niebywałe szczęście.
Aż masz fryzurę taką śmieszną. O, a nie, czy widzowie zauważyli u mnie nową fryzurę, tak przy okazji. Czy może dlatego wygrałem, widzicie?
Że nowa fryzura, nowa odsłona, nawet, ale 10 zł zdrapka.
No, czyli 100...
Zainwestowałeś dychę, a wygrałeś?
Dwie stówy, czyli 190 zł.
To wiesz co, Marek, ja tak i wychodzę za chwilę, to ja ci może wypłacę.
Ja też, daj, ja wychodzę i wypłacę na pewno.
<laughs>
I popatrzcie, <laughs> tak to niekiedy jest, ale co najlepsze, ja tą zdrapkę, słuchajcie, kupiłem z kuponu, który wygrał 36 zł bodajże, nie? Eurojackpot. Także popatrzcie, za wygrane kupiłem i jeszcze wygrałem. Nie no, to jest inwestycja życia.
Ale wiecie, jak ktoś nie ma szczęścia w miłości, to ma szczęście w kartach.
Ale ci się pomieszało.
Co?
No.
Jakoś tak to było.
Ale to mam widocznie małe szczęście ten, bo tylko 200 zł wygrałem.
Tylko, to jest dużo. Ja...
No ale w porównaniu na twoją miłość, to ja bym musiał...
<laughs>
Słuchajcie, tu jest, nie wiem, miliony, o te 23 miliony bym musiał wygrać. Co najmniej.
Ale ściemnia naprawdę, idę.
A popatrzcie, co tu, jakie pozostałości. Do zmywary się nie zmieściło.
Nie zmieściło się do zmywary, bo tak, od rana, jeszcze od wczoraj zostało trochę w zmywarce, rano śniadanie, teraz po obiedzie i to full, a zmywarka jest 40, także...
45.
No dobra, tą piątką, także niewiele zmieściła, damy na 2 razy.
A. Także napiszcie w komentarzach, czy wam się też kiedyś udało wygrać w jakieś gry losowe. Jestem bardzo ciekawy. A Marzena wygrała coś kiedyś większego?
No ja wygrałam ciebie, Marek.
O, Aleś teraz powiedział.
Ale walentynki to już były. No to na...
No.
O, i został przyłapany.
Jasne.
Marek, co tutaj?
Słuchajcie, to jest ściema Marzeny, bo szła specjalnie po aparat.
<laughs> Tak.
Bo mi powiedziała, że wykazuje dużą samodzielność <laughs> obierając mango.
Tak, duża samodzielność sama, tak.
Bo mówię do Marzeny jakiś czas temu, obierz mango. Obierz mango. I to mango, które kupiłem dzisiaj, jest średnie, bo nie jest dojrzałe, jest takie lekko kwaśne, twarde i niedobre.
Wracaj. O nie.
A ja lubię takie słodziutkie mango. Chociaż Marzena nie przepada za kwas, nie? Niedobre.
Kwaśne, niedobre.
<laughs>
Chociaż ja już się zaczynam przekonywać do mango, ale można się znowu zniechęcić. Chciałam wam jeszcze coś pokazać. O moim ołtarzyku może nieliczni słyszeli, ale na moim ołtarzyku pojawiła się nowa wystawka.
Galeria.
Galeria. Galeria tym razem własnoręcznych malowanych obrazów, oczywiście nie przez...
Zacznijmy od słonecznika. Van Gogh?
Na Van Gogh. By Michasia.
A, to z tej wygranej kupione.
Jakiej wygranej?
<laughs> Z tej zdrapki.
Ach, nie! Przecież to już wcześniej namalowała i to drugie dzieło. No tak, no pięknie to wygląda.
No mnie się bardzo podoba ten słonecznik.
Góry. A to mnie bardziej ten krajobraz ci powiem.
Tak? No widzisz, każdy ma inny gust.
Każdy ma swój gust, ale bardzo ładnie. Podoba mi się w ogóle taki znowu widzę wraca, Michasia wraca do malowania. A właśnie chciałam wam pokazać, co kupiłam, ponieważ wybieramy się w sobotę do Tosi, tam będą kotki i byłam w zoologicznym. Pokażę wam, nie wiem, czy to jest coś dobrego, ale
A teraz się ktoś skrytykuje, jak to nie będzie dobre, bo ja nie wiem, czy to jest dobre.
ja też nie wiem, czy to jest dobre. Do odkłaczania. Smaczne i zdrowe smakołyki. No to myślę, że ten teges. No i tutaj taki party mix, original mix.
To wygląda...
O smaku kurczaka, wątróbki, indyk.
Wiesz, jak to wygląda?
Jak krakersy.
Jak taki miks orzeszków.
Chętnie byś skosztował. Także zakupy zrobione, spakowane będą i pójdą z nami do prezentu.
Ale jeszcze chcieliśmy wam pokazać wstępny projekt naszej sypialni. Dzisiaj niespodziewanie pani architekt nam przysłała, więc za chwilę zobaczycie, ale zanim to, to jeszcze...
Wow! Ale zanim sypialnia, no to musimy wrócić do poprzedniego projektu naszej pani architekt, firma Domowskaz. Tam głosowaliście, no w komentarzach pisaliście, która wam przypadła bardziej do gustu. Powiem, że zliczyłam to tym razem, przysiadłam i czytałam komentarze pod tym konkretnym filmikiem. No i powiem wam, że jest prawie, prawie remis, a żeby nie być gołą, słowną, a moment.
Słowny. Teraz słuchajcie te karteczki, ja wam tego bałaganu nie pokażę.
<clears throat> Nie, nie pokazuję. <laughs> To mam tak, czarna i biała. Widzicie, to sobie spisywałam. Na czarną 39 głosów, na białą 35.
Czy wyrównane?
Także no, wyrównane z przewagą na czarną. A już wam mówię, jeszcze pisaliście takie uzasadnienie, że czarna jest taka no bardziej no, wyrafinowana, bardziej niespotykana, bo te białe dodatki wam się kojarzą z takim właśnie sztampowym, tradycyjnym, że bardzo dużo osób ma tak Takie wykończenie kolorystyczne, że bardziej hotelowe to jest, a czarna jest taka niespotykana, niepowtarzalna. Co wybierzemy? No, tego się na pewno dowiecie już niedługo, mam nadzieję.
To się dowiecie. O, niedługo.
Aczkolwiek, tak jak obiecałam, macie wyniki i tu myślę, że pani architekt będzie też zadowolona, bo w końcu wygrał jej projekt.
Zadowolona. Także teraz zobaczcie, jak wygląda projekt sypialni. Sypialnia jest bardzo hotelowa, ale myśmy taką chcieli, taką wersję w sumie sypialni.
No to dobra, już Marek, nie gadaj, pokazuj.
Także 3, 2, 1.
2, 1. Jak widzicie, w projekcie naszej sypialni dominują trzy kolory, właściwie biel, taki, tak, no i ten szary beton, także
Czerń, drewno, no i jeszcze beton. Tu jak widzicie jest teraz toaletka z szafą.
tam z tym pięknym lustrem, lustro jest super.
No ciekawe.
No i tu chcemy podmienić te dwie lampy nad łóżkiem, no a tak jest ekstra.
Tyle zmian.
No i tak to się prezentuje, moi kochani. Bardzo nam się podoba. No właściwie nie mamy żadnych uwag. Jedynie, a to muszę dopytać panią architekt o te lampki nad łóżkiem, czy one są jakoś ruchome, regulowane. No to ze względu na to, że ja lubię czytać, ja dużo czytam i <laughs> no jak sobie tak w łóżku leżę, czy siedzę tam, to chciałabym to regulować.
Wygodniejsze. Znaczy ja w ogóle napisałem.
Wygodniejsze, no. Tak?
Ja napisałem do pani architekt odnośnie lampek, mianowicie inne, żeby były uwzględnione, czyli takie, jakie ma Michaśka. Zaraz wam pokażę. Michaśka przy swoim łóżku, tylko że czarnej wersji.
Aha, te nad łóżkiem.
No i tak się właśnie prezentują te lampki czarne. Tutaj tak może dziwnie, one się nazywają w ogóle snake, czyli wąż.
Snake. Ale one są fajne, bo no akurat to wiemy, bo Michasia ma takie białe, są takie regulowane i fajnie będą też pasowały.
Praktyczne bardzo.
Myślę, że no praktyczne będą, także taką podmianę może zrobimy lekko, ale tak jest, bardzo nam się podoba, także
No i drzwi będą zmienione, nie? Bo tam jest, tu jest drewniane, a my mamy białe niby.
drzwi, chociaż no bardzo fajnie to się też prezentuje z tymi.
No ale przedpokój mówiliśmy, żeby był z białymi drzwiami.
Tak, ale przedpokój będzie troszkę tam z bielą, także zobaczymy. Aczkolwiek łapka w górę, jak wam się podoba, w ogóle ocencie sobie też i piszcie nam, jakie macie, jak oceniacie ten projekt, czy wam się podoba, tak jak nam.
Także dzisiaj już kończymy. Piszcie koniecznie, co sądzicie o tym projekcie sypialni.
Także to już projekt kolejny, kolejnego pomieszczenia.
I jeszcze najważniejszy, Michaśka czeka z każdym dniem.
A ona się dopytuje, wiecie? No, a kiedy projekt mojego pokoju, mojego pokoju? A, wyczekany, wyczekany może być.
W sumie został jeszcze projekt pokoju Michasi, no i częściowo przedpokój, no bo garderoba to będzie w naszym własnym zakresie.
No, garderoba to już no. Nie ma co projektować.
To będzie moja wizja, słuchajcie.
To.
Nie no, też jest co projektować.
No tak, ale wiesz, układ półek i szuflad.
Bardziej praktycznie, tak. Bardziej funkcjonalny układ, także
Także dziękujemy wam za oglądanie vloga. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, wciśnijcie dzwoneczek, no i do następnego odcinka.
dajcie łapkę w górę. A linki do domowskazu macie w opisie tego filmu.
Zajrzyjcie koniecznie.
To na razie, pa!
Pa!